28 czerwca w Teatrze Starym w Bolesławcu samorządowcy z subregionu jeleniogórskiego odebrali promesy o wartości ponad 8 milionów złotych na realizację projektów w ramach Dolnośląskiego Funduszu Pomocy Rozwojowej, programu Odnowa Dolnośląskiej Wsi oraz na zadania z zakresu melioracji i ochrony gruntów rolnych.
Dzisiaj rozdaliśmy promesy z czterech funduszy, którym dysponuje województwo dolnośląskie. Część tych funduszy jest utworzona z budżetu województwa dolnośląskiego, ale również jest fundusz, który cieszy się największym zainteresowaniem. To jest Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych, który głównie przeznaczany jest na budowę dróg dojazdowych do pól. Ogromne zainteresowanie tym projektem. Mamy też świadomość tego, że jest to ogromna zachęta dla samorządów. Są to dodatkowe pieniądze na te inwestycje, które gminy realizują. Ale to też powoduje to, że chętniej przystępują gminy i powiaty do tych inwestycji. Natomiast jeżeli chodzi o powiatu, to głównie, ale nie tylko, dotyczy to dofinansowania zakupu sprzętu pod potrzeby głównie geodezji.
Promesy razem z marszałkiem wręczała radna Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Teresa Zębik, która wyjaśnia, jaka jest idea przyznawania promes.
Są to pieniądze po to, by polepszyć komfort, jakość życia mieszkańców małych gmin, wsi. Są przeznaczone na między innymi drogi dojazdowe do pól rolnych, na rekultywację terenów, na jakieś potrzeby kulturalne. Także jednostki samorządu terytorialnego już od dawna aplikują o te fundusze. Oczywiście te pieniądze nie starczają całkowicie na pokrycie danego zadania. Jednostki samorządu terytorialnego muszą dołożyć do tego, żeby dane zadanie zostało zrealizowane. No niemniej jest to ogromny zastrzyk gotówki.
Jednym z beneficjentów promes był samorząd miasta i gminy Olszyna.
W dniu dzisiejszym miałem zaszczyt odebrać z rąk pana marszałka województwa dolnośląskiego Cezarego Przybylskiego dwie promesy. Jedna promesa dotyczy rozbudowy oświetlenia drogowego przy ulicy Chopina w Olszynie. Druga promesa dotyczy Modernizacji urządzeń melioracyjnych. W sumie jest to kwota przyznana dla gminy Olszyna w wysokości prawie 145 tysięcy złotych. Jestem bardzo zadowolony, jak zawsze, z każdej złotówki, którą udaje nam się pozyskać dla gminy Olszyna. Jest to oczywiście jakiś taki objaw dalszej motywacji do pracy, żeby można było zrealizować te przedsięwzięcia, na które składamy wnioski. Tym razem powiodło się, nasze wnioski zostały pozytywnie ocenione, no i ta kwota przeze mnie wymieniona wcześniej na pewno nas wszystkich będzie satysfakcjonować.
Burmistrz Leśko podziękował zarządowi województwa za pozytywne rozpatrzenie wniosku gminy Olszyna dotyczącego przyznawania promes.
Serdecznie dziękuję dla Zarządu Województwa Dolnośląskiego za pozytywne ocenienie naszych wniosków, które będą te środki wykorzystane w pełni i to w krótkim okresie.
W powiecie lubańskim oprócz gminy Olszyna promesy odebrali również włodarze takich wspólnot samorządowych jak Gmina Miejska Lubań, Gmina Wiejska Lubań, Leśna i Siekierczyn. Dodatkowo promesę na zakup sprzętu pomiarowego i informatycznego oraz oprogramowania w imieniu samorządu powiatu lubańskiego odebrał starosta lubański Walery Czarnecki.